Nie jest rzeczywistością łatwą budować dobre, Boże, dojrzałe relacje międzyludzkie. Nie jest to łatwe, nie jest to proste z różnych względów, różnych powodów, chociażby ze względu na nasz egoizm, naszą pychę, której przejawy, myślę, dostrzegamy w sobie, jeśli tylko szczerzy z sobą jesteśmy, poniekąd nieustannie. Nie jest czymś łatwym, ale czymś pięknym, Bożym, czymś na wskroś chrześcijańskim, bo przecież niejednokrotnie mówimy sobie o tym, że chrześcijaństwo dobrze rozumiane to przecież miłość, a miłość musi dziać się, musi wydarzać się w relacji, to nie żadna piękna idea, to nie wzniosłe uczucia i emocje, ale to konkret relacji. I o tym właściwie cały 18 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Dzisiejsza Ewangelia, dzisiejszy fragment niedzielny Ewangelii właśnie z tego rozdziału pochodzi. Tam znajdziemy też o niegardzeniu drugim człowiekiem, o przebaczeniu, o darowaniu długów, o byciu litościwym i wreszcie o wzajemnym upominaniu się, o czym dzisiejszy fragment Ewangelii. Witam Cię w ten niedzielny poranek, niedzielne przedpołudnie. Będzie dzisiaj o kolacji. Kolacji z celnikami. Co to za celnicy i dlaczego może warto z nimi spotkać się na kolacji? Do tego, mam nadzieję, dojdziemy i okaże się to przynajmniej w miarę logiczne. Zasłuchajmy się w dzisiejszą Ewangelię, to 18 rozdział Ewangelii Mateuszowej, wersety od 15 do 20. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi, a jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Zadając sobie pytanie, czy zawsze powinno się upominać? Można powiedzieć tak. Tak samo jak zawsze powinniśmy wybaczać, zawsze powinniśmy kochać, zawsze powinniśmy być dobrzy, zawsze powinniśmy darować długi. Owszem, z jednej strony trudno zarzucić kłamstwo tym zdaniom, ale moi drodzy, kiedy już dotykamy konkretu życia, konkretu sytuacji, kontekstu ludzkiego życia, sytuacji danej, konkretnej, w której dany człowiek się znajduje, Śmiem twierdzić, że bywa czymś naiwnym, a czy nie czasami wręcz głupim, wydawanie takich zbyt prostych rad. Na zasadzie ty musisz wybaczyć, ty musisz tego kogoś upomnieć, ty musisz być litościwy, ty musisz wykazać się łagodnością. Z jednej strony trudno tym zdaniem zarzucić kłamstwo, z drugiej strony, moi drodzy, to nie tak, że te zdania nieprawdziwe, bo one prawdziwe, ale jakby nieuwzględniające niejednokrotnie pewnej słabości człowieka. Owszem, do tego dążyć, owszem, szukać sposobności do tego, to jasne. Ale jakże często, niejednokrotnie człowiek mierzy się z tym, że <laughs> tak, może i tak być powinno, ale nie wiem, nie jestem w stanie. Ta dana sytuacja mnie przerasta, ta dana sytuacja jest ponad moje siły. I w ten kontekst jakby troszeczkę wpisujemy temat upominania. Owszem, tylko go dotkniemy, bo temat niezmiernie szeroki. Dzisiaj przede wszystkim chcę dotknąć tych relacji najbliższych, najważniejszych, gdzie kochamy się nawzajem. A wiemy dobrze, może tego nie doświadczasz, może masz tą łaskę, że u ciebie tak nie jest, ale niejednokrotnie właśnie w tych relacjach pełnych miłości gdzieś ranimy się nawzajem. Gdzieś czasami niejednokrotnie postawy, decyzje, wybory drugiego człowieka, twojego może syna, córki, wnuka, wnuczki, brata, siostry, sprawiają, że się ranimy. I może, i właśnie, bo to znowu temat niezmiernie szeroki, ale dzisiaj tak w kontekście tego upominania. Może masz taką sytuację, taką relację, gdzie przez długi czas upominałeś, dopominałeś się o coś, upominałeś, bo błądził, podejmował złe wybory, złe decyzje, niewłaściwe, czy to obiektywnie złe, obiektywnie niewłaściwe, czy według twojego zdawania, twojego mniemania niewłaściwe. Nie wiem, twój syn, twoje dziecko, twój wnuk, brat, siostra, ktoś ci tak bliski. Upominałeś, upominałeś, ciągle na tapecie był ten temat i w końcu to upominanie, jakby tu nie twierdzę, że ono wypływało ze złej woli. Najprawdopodobniej, a może wręcz na pewno, wynikało z twojego szczerego pragnienia, by ten ktoś może zawrócił ze swojego złego postępowania, by ten ktoś może zmienił swoją postawę, swój sposób myślenia, ale ostatecznie to wszystko doprowadziło do tego, że pooddalaliście się, pooddalaliśmy się od siebie. Że może jest ktoś, kogo kochasz, za kim w jakiś sposób tęsknisz, a pooddalaliście się od siebie tak, że już właściwie nie pamiętasz, kiedy rozmawialiście ze sobą w sposób spokojny, bo jeżeli nawet dojdzie do rozmowy, to generalnie właściwie od razu punktem wyjścia jest ta kwestia gdzieś tam sporna, gdzieś tam trudna i znowu to upominanie.
I moi drodzy, to co teraz powiem, ta pewna myśl, sugestia, intuicja, ona jest na zasadzie może. Może to, co chcę ci powiedzieć, jest jakimś wyjściem. Jestem przekonany, że jakimś wyjściem jest, ale mówię może, może, bo nie wiem, jak jest u ciebie, bo nie wiem, na co cię stać, bo nie wiem, jak mocne są może pewne rany, bo nie wiem, jaka jest ta druga osoba, na ile może jej serce jest zatwardziałe, nie wiem. Dlatego mówię może. Może jest dobry moment, by wcielić w życie dzisiejsze słowa Jezusa. Co mam na myśli? Jezusa, który mówi, jeśli nie usłucha, jeśli nie poskutkują twoje napomnienia, to niech ci będzie ten człowiek jak poganin i celnik. I może pomyślisz sobie w tym momencie, że zachęcam cię, by jeszcze mocniej trzasnąć drzwiami, zatrzasnąć je za tą osobą, by jeszcze mocniej wyrazić swoje święte oburzenie. Może tak pomyśleli ci, którzy wtedy słuchali słów Jezusa, myśląc, słysząc poganin, celnik, myśląc ten grzesznik, ten zły, ten błądzący. Ale moi drodzy, sam Jezus daje nam przykład, jak podchodzić do tych pogan i do tych celników. To w 19 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza mamy tą scenę, kiedy Jezus podchodzi pod sykomory, na którą wspiął się Zacheusz, celnik, co więcej zwierzchnik celników. Człowiek, który nie był uczciwy, człowiek, który nakradł w swoim życiu. No i co? Co robi Jezus? Można by sądzić, powinien upomnieć, podejść i powiedzieć: Zacheuszu, kiedy wreszcie się zmienisz? Zacheuszu, mówię ci raz jeszcze, przestań kraść, odwróć się od swojego złego postępowania. Co mówi Jezus? Zacheuszu, zejdź, bo dziś chcę z tobą się spotkać, bo chcę z tobą dzisiaj zjeść kolację. A więc może trzeba tego, by po prostu może zadzwonić do syna, córki i powiedzieć: synu, córko, spotkajmy się, zjedzmy ze sobą kolację, wnuku, wnuczko, chcę spotkać się z tobą, wypić kawę, zjeść kolację, posłuchać, co u ciebie słychać i może już sprawy zaszły tak daleko, że ta bliska ci osoba, którą kochasz, pomyśli, tak, pewno znowu chce mnie upominać, pewno znowu po minucie czy pięciu będzie na tapecie ten temat i znowu będzie mnie naprawiać i mówić, jak powinienem postępować. Ale może jeśli to będzie taka kolacja, gdzie siądziecie, może po miesiącach, może po latach, porozmawiacie, tak po prostu pobędziecie ze sobą, jako brat, siostra, jako matka, córka, syn, ojciec, dziadek, wnuczka, to może taka rozmowa, może nie od razu, sprawi, że coś się skruszy. Może nie od razu, może po jakimś czasie syn powie: tato, słuchaj, tam wtedy, te lata temu, to moje decyzje, wiesz, Ja wiem, że nie były dobre, ale wtedy nie potrafiłem inaczej. Może córka ci powie, mamo, wiem, że to wtedy było dla ciebie bolesne. Kurczę, wybacz. Nie potrafiłam inaczej. Wtedy, na tamtą chwilę. Może, tu nie ma gwarancji. Może jest to jakieś wyjście. Może jest to szansa, by uratować jakąś relację, by ją odbudować, a może ją odkopać z gruzów po latach. I by to w tej relacji, która będąc odbudowaną, może po jakimś czasie będzie szansa, by do tego tematu wrócić. Można powiedzieć, Jezusowi się udało, bo Zacheusz postanowił poprawę, bo to spotkanie z Jezusem, ta bliskość Jezusa, to spotkanie w relacji, w bliskości sprawiło, że coś w Zacheuszu drgnęło, zapragnął bycia lepszym. Moi drodzy, nie jest rzeczywistością łatwą budować dobre, Boże, dojrzałe relacje, ale znowu może, słysząc te słowa, staje ci przed oczyma konkretna osoba, którą kochasz, za którą w jakiś sposób tęsknisz, bo pooddalaliście się z jakiegoś powodu tak daleko. I może, że warto powiedzieć stop takiemu upominaniu, które jest tylko wyrażaniem sprzeciwu, zatrzaskiwaniem drzwi, by mieć poczucie, że ja powiedziałem, ja wyraziłem sprzeciw i teraz to ty musisz z tym coś zrobić. Może spotkać się na kolacji, porozmawiać, coś odbudować, coś uratować. Dobrej Bożej niedzieli ci życzę, dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia.